Dzisiejszym gościem naszego Creo Podcastu jest Paweł Papaj. Paweł jest pełniącym obowiązki prezesa klubu sportowego Iskra Kielce. Nagradzany licznymi nagrodami. Jest to osoba, która zna klub od podszewki, ponieważ jest z nim związany od wielu, wielu dobrych lat. I z Pawłem dzisiaj pomówimy o tym, jak skutecznie budować mosty między biznesem a sportem. Witaj, Paweł.
Bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
Nam również. Paweł, chciałabym zacząć od tego, że to, że jesteś teraz pełniącym obowiązki prezesa, to jest taka świeżynka, świeża sprawa, prawda?
Tak, jest to temat tak naprawdę z początku lipca, więc jest to dość świeży temat, ale to też należy rozpatrywać w innych kategoriach. Ja w klubie jestem od kilkunastu lat, na jakiej pozycji bym nie był, bo zaczynałem od powiedzmy tego niższego szczebla, a ja inaczej nawet zaczynałem od wolontariatu, czyli tak naprawdę od swojego własnego zaangażowania poprzez inne stanowiska w klubie doszedłem dzisiaj do faktycznie tej najwyższej, czyli pełniącego obowiązki prezesa.
Mhm.
Natomiast tak jak moje zaangażowanie od samego początku było stuprocentowe, tak teraz też jest stuprocentowe. Oczywiście w tym momencie jest to zupełnie inna odpowiedzialność, zupełnie inne stanowisko, zakres obowiązków. Natomiast ja dla klubu zawsze robiłem co w mojej mocy i tak samo robię i teraz.
Tak myślę sobie o tym, że jesteś osobą, która właśnie, jak we wstępie powiedziałam, zna to miejsce od podszewki, bo faktycznie sam wskazujesz, że jesteś tam od kilkunastu dobrych lat. I ciekawa jestem, co dla ciebie tak osobiście oznacza to powierzenie.
Mało jest rzeczy takich, których w tym klubie nie robiłem.
Okej. <laughs> Musielibyśmy pewnie o tym osobny odcinek nagrać, tak sądzę.
<laughs> Może i tak, bo faktycznie tak naprawdę wszystkiego dotknąłem przez te kilkanaście lat, ale to też uważam za swój plus. Z tego względu, że o wszystkim mogę mieć w miarę obiektywną opinię, co działa w klubie, co nie działa, bo to przecież też trzeba w tych kategoriach rozpatrywać, że nie wszystko zawsze w klubie sportowym jest idealnie, u nas też na pewno nie. Bardzo wiele rzeczy jest do poprawy. Gdybyśmy tych błędów nie widzieli albo tych wyzwań nie widzieli, no to klub by się w żaden sposób nie rozwijał. Stalibyśmy w miejscu, czyli byśmy się jednocześnie cofali. Jak ja traktuję osobiście moją dzisiejszą funkcję? Na pewno na swój sposób jest to może spełnienie marzeń takich z początków mojej pracy. Natomiast już po tych kilku miesiącach widzę, że to jest po prostu olbrzymia odpowiedzialność. Jest to też duży Stres, no bo jednak prowadzenie klubu to nie jest prowadzenie małego przedsiębiorstwa, tylko to jest duże przedsiębiorstwo z wieloma wyzwaniami. Dotyka się tutaj wielu płaszczyzn biznesu, bo to nie jest tylko sport, to jest właśnie biznes, o którym dzisiaj między innymi rozmawiamy, współpraca z firmami. Jest to też tak naprawdę i sklep, i detal, i współpraca z klientem, z kibicem, z miastem, ze środowiskiem lokalnym. Naprawdę olbrzymie spektrum. Przecież dzisiaj wszystkie działalności wszystkich firm opierają się też i na mediach nowoczesnych, na nowych mediach. No chyba nie sposób znaleźć takiej pomniejszej branży, która by nie miała jakiegoś swojego miejsca w klubie.
No tych płaszczyzn jest bardzo dużo, tak? A my, tak jak zauważyłeś, dzisiaj chcemy porozmawiać i krążyć wokół tego, jak sport, jak klub, jak ty jako prezes łączysz to właśnie z biznesem, jakie to ma znaczenie, jak to u was w klubie wygląda.
Ma to olbrzymie znaczenie i właśnie nasz klub bazował od wielu lat i bazuje w tym momencie również na relacjach przede wszystkim tych biznesowych. Nasz potencjał finansowy budujemy sobie poprzez wsparcie firm w większości lokalnych, które mają tutaj swoje siedziby, nie tylko może, bo mamy też współpracę inne, natomiast większość jest tych, które pochodzą z Kielc, województwa świętokrzyskiego, które może patrzą poza nasz region, tak jak chociażby CreoConcept, gdzie dzisiaj jesteśmy. Co <laughs> rozmawialiśmy przed chwilę wcześniej, że wyjątkowa firma, wyjątkowe miejsce, chociażby patrząc na te wnętrza, w których jesteśmy. I nasze firmy też patrzą przez pryzmat rozwoju w Polsce, w Europie, w świecie. I myślę, że my jesteśmy też taką platformą, która może dawać odskocznię do tego, żeby wypromować marki. I tak jak chociażby tutaj z CreoConcept staramy się szukać rozwiązań win-win, tak żeby pokazywać markę Creo w Europie, w Polsce. Oczywiście sami na tym zyskujemy, ale uważam, że mamy bardzo dobrą platformę w Kielcach do tego, żeby firmy nasze kieleckie pokazywać zarówno w kraju, jak i za granicą. Ciężko jest nam szukać w naszym mieście takich ambasadorów, którzy wychodzą poza nasz region. Takich ambasadorów, z których miasto nasze jest znane w świecie. Jak pojedziemy gdzieś za granicę, no to z czego można znać Kielce? Powiedzmy, umówmy się szczerze, nie mamy w Kielcach wyjątkowej architektury, oczywiście nie umniejszając żadnym artystom, ale powiedzmy tych na skalę światową nie mamy zbyt wielu w naszej historii miasta. I tak naprawdę ten sport jest czymś, co promuje Kielce. Piłka ręczna jest tym, co wychodzi poza regiony naszego kraju, z czego możemy być od wielu lat jako Kielczanie dumni, a firmy, biznes lokalny na tym mogą skorzystać. Oczywiście to my wychodzimy, my częściej wychodzimy z inicjatywą, żeby te firmy stawały się naszymi partnerami, bo ta branża też nie jest łatwa, czyli pozyskiwanie sponsorów, pozyskiwanie partnerów. Natomiast też wychodzimy z założenia, że to nie jest tylko sponsoring, to jest partnerstwo. Partnerstwo, gdzie możemy dążyć do sytuacji win-win, nawiązywać wzajemne relacje między firmami, firmami kieleckimi, firmami kieleckimi z innymi firmami działającymi w kraju, za granicą. Już niejednokrotnie organizowaliśmy spotkania chociażby w Krakowie, w Warszawie z konsulatami innych krajów, gdzie były firmy z chociażby Hiszpanii, Francji, Niemiec, które cenią sobie nasz klub, a poprzez nasz klub można nawiązywać relacje. Czasami przy tych dobrych emocjach sportowych, które mogą być takim pierwszym tematem rozmowy każdej, a przechodząc płynnie do jakichś wspólnych mianowników biznesowych.
Mhm. Myślę sobie o tym, że wspomniałeś o takich dwóch bardzo ważnych czynnikach. Jeden czynnik, o którym mówiłeś, to jest to takie poletko finansowe, tak? No bo to na tym sponsoring polega. Ale drugi czynnik to relacje. I chciałabym zapytać ciebie o to, jak wy jako klub, jak ty jako prezes patrzysz na te relacje z inwestorami potencjalnymi, tak, ze sponsorami.
Jest to bardzo ważne. Myślę, że w całym życiu relacje są kluczowe, zarówno w biznesie, jak i poza. Warto je sobie pielęgnować. W sporcie jest to absolutnie niezbędne i potrzebne, a jeszcze w biznesie, który jest blisko sportu, to jest konieczne. My jako klub staramy się to pielęgnować. Często organizujemy wzajemne spotkania, spotkania biznesowe, spotkania organizacyjne. Oczywiście są osoby, które chcą, mają na to czas, angażować się mocniej. Są osoby, którym i brakuje czasu, i wolą go poświęcić chociażby rodzinie i niekoniecznie uczestniczą w takim stopniu, w jakim my byśmy na przykład proponowali. Natomiast uważam, że te relacje, czy to w trakcie meczów, czy to w trakcie innych spotkań biznesowych, czy chociażby telefonem można mieć stale i one są szalenie ważne, bo jeśli nie mamy relacji, to tak naprawdę nic nas więcej po jakimś czasie może nie łączyć.
Tak, nie wiąże was, nie łączy, tak bardzo dobrze to powiedziałeś, tak aż myślę sobie, że chce się gdzieś tam z wami być, chce się tą społeczność tworzyć.
Czy myślę, że, przepraszam, że się wtrącę, my tak generalnie jak sobie rozmawiamy i w klubie, i w drużynie sportowej, jak mamy spotkania, jest trener Talant Dujszebajew, który jest człowiekiem bardzo rodzinnym i tu właśnie to słowo rodzina bardzo często nawiązujemy do tego, że jesteśmy taką trochę sportowo-biznesową rodziną.
Tak.
I to nie jest taki zwykły klub, nie jest to zwykła korporacja, która powiedzmy tylko papier, finanse, wykonanie, tak? Tylko tak wśród drużyny, wśród klubu, jak i wśród tego naszego klubu otoczenia biznesowego, wydaje mi się, że takich relacji szukamy, takich okołorodzinnych, ciepłych, żeby wspólnie mieć poczucie tego, że budujemy coś dużego w Kielcach i że to w takim może nie największym mieście, mieście, które nie ma olbrzymiego potencjału finansowego i biznesowego, tak jak chociażby mają duże aglomeracje jak, nie wiem, Kraków, Warszawa, Trójmiasto czy Śląsk, że jesteśmy w stanie mieć coś, z czego możemy być jako tutaj wspólnota lokalna dumni. I tak postrzegam nasz klub i chciałbym, żeby on tak był postrzegany jako wspólna inicjatywa, o którą musimy razem dbać.
Mhm. Ale nawiązując właśnie do tego, teraz pomyślałam o tym, że no poprawnie, jeżeli się mylę, ale na przykład taki, może nazwę to projektem społecznym, tak, takie tworzenie lokalnej społeczności, to chyba jest też to stworzenie muzeum, które jest w hali, prawda? To też się wpisuje tak.
60 lat klubu obchodzimy w tym roku i przez te 60 lat w klub było bardzo wiele osób zaangażowanych od każdej strony, bo jeden był kibicem, inny działaczem, ktoś inny znowu może miał jakieś tam przygody sportowe, niekoniecznie na poziomie seniorskim, może trenował jako dziecko, do czego gorąco zachęcam, bo to też jest bardzo ważny element sportu. Natomiast każdy gdzieś tej piłki ręcznej w Kielcach myślę, że dotknął, słyszał lub był jej częścią. I stworzenie Muzeum Historii Klubu było taką gloryfikacją wszystkich tych czasów, lepszych i gorszych, tych czasów, kiedy wygrywaliśmy mistrzostwa, ale też i tych czasów, kiedy brakowało sukcesów sportowych i to wszystko można zobaczyć w muzeum. Wykorzystujemy to, wydaje mi się, że w fajny sposób, bo muzeum jest odwiedzane nie tylko przez osoby dorosłe, przez turystów. Nawet wczoraj widziałem grupę Francuzów, którzy przechadzali się korytarzami hali, więc naprawdę uważam, że jest to ciekawe miejsce na mapie Kielc i doceniają to też turyści zagraniczni. Ale też przychodzą do nas dzieciaki, grupy przedszkolne, grupy szkolne, zwiedzają muzeum, idą do szatni zawodników. Zresztą szatni częściowo stworzonej przez Creo, to <laughs> znowu podkreślę, jak tu jesteśmy. Dalej idą na zdjęcie z zespołem, spotykają się czasami z maskotką, zobaczą kawałek filmu, dotkną piłki, a na koniec wracają na mecz z zaciekawieniem. Więc no, to jest taki element też budowy społeczności lokalnej. Czasami jest to skierowane do osób starszych, czasami jest to skierowane do dzieciaków. Tak? No, dzieciaki są naszą przyszłością, czy to na boisku, czy to w innych naszych obszarach, więc we wszystko musimy Może nie tyle inwestować. Na wszystko musimy spoglądać z życzliwością.
Tak, spoglądać z życzliwością, ale też tak jak myślę o tym, że powiedziałeś, że są różne części skierowane do różnych grup wiekowych, no to od razu jak myślę o dzieciach, to myślę o Dziku Kiełku, którego większość dzieci na pewno, no nie wiem czy poza Kielcami też, ale w Kielcach na pewno kojarzę od takiego najmłodszego, bo są te maskotki, które są też świetne, więc to też ja postrzegam jako taki właśnie, tak jak powiedziałeś, element budowania tej społeczności już od takiego maluszka.
Tak jest. Bohater dzieciaków.
<laughs>
My często, tak tylko anegdota, często jeździmy na spotkania do szkół w Kielcach, poza Kielcami. No i tam powiedzmy są to dzieci z pierwszych klas podstawówki, tudzież przedszkola najczęściej. Wchodzą zawodnicy, oni oczywiście oklaski dostają, pytania i tak dalej, ale jak wchodzi dzik Kiełek, to jest dzikie szaleństwo, to <laughs> nic się nie liczy wtedy.
No wcale się nie dziwię, bo Dzik Kiełek też jest taki szalony, jak ja pamiętam z meczy, to rzeczywiście tak jest.
Tak jest.
Natomiast Paweł, tak na zakończenie naszej rozmowy chciałabym cię zapytać jeszcze o to, czy jest coś, kilka takich zdań, prostych punktów, które chciałbyś przekazać, żeby może, no nie wiem, nie chcę chyba użyć słowa zachęcić, ale może żeby przyciągnąć, żeby spróbować jakiś dać taki miły akcent dla tych, którzy rozważają właśnie rozpoczęcie na przykład współpracy z klubem, mam na myśli inwestorów. Czy jest takich kilka zdań, które chciałbyś na koniec przekazać?
Myślę, że większość z tego już ująłem wcześniej, opowiadając o klubie i o naszym klubie biznesu. Natomiast podkreśliłbym jeszcze raz, że wizytówek takich wiele w naszym mieście nie mamy. Nasza uważam, że jest wyjątkowa. Poprzez sport możemy wiele zyskać my jako miasto, ale również przedsiębiorcy, którzy są wokół klubu. Chodzi tu zarówno o promocję, jak i o relacje, o których dzisiaj dużo mówiliśmy, bo w biznesie one są też niezwykle ważne i może coś się zaczynać od rozmowy, a skończyć się na mniejszej lub większej współpracy. A w momencie, kiedy mamy duże grono biznesowe w Kielcach, a większego aniżeli przy klubie działającego u nas w naszym mieście nie ma, to możemy zdecydowanie więcej. Przez ilość rodzi się siła, a siła może dużo dobrego dać dla zarówno naszego klubu, jak i dla samego miasta. Co więcej, piłka ręczna, my mówimy tutaj przede wszystkim o zawodowej piłce ręcznej, natomiast bierzmy pod uwagę to, że sport tworzymy dla ludzi, dla kibiców, ale też i dla dzieciaków, o których rozmawialiśmy. Jeśli dzisiaj będziemy dawali tym dzieciom idoli i to tych, których mają blisko pod ręką, to te dzieci prędzej będą się garnęły do sportu. I mówię tu o jakimkolwiek sporcie, nie tylko o piłce ręcznej, bo ważne jest, żeby dzieci się ruszały, żeby były aktywne fizycznie, a nie siedziały przy tabletach, komputerach, telefonach.
To myślę, że to jest taka dość znaczna nasza misja. Stąd te nasze odwiedziny w przedszkolach, szkołach, zapraszanie dzieci na mecze, ale też współpraca z naszą akademią, z piłką ręczną, tak żeby jak najwięcej tych dzieciaków trenowało sport. A tak jak mówię, jeśli idoli oni mają blisko pod ręką, mogą ich zobaczyć, to działa to zdecydowanie lepiej, aniżeli muszą ich oglądać w telewizji. Kiedyś nagrywaliśmy taki spot mówiący o tym, przedstawiający, jak dzieci bardzo mocno emocjonują się wydarzeniami sportowymi zagranicznymi, komentując Lewandowski, Lewandowski, Messi, Messi, ktoś tam, ktoś tam, Cristiano Ronaldo, same nazwiska, które można zobaczyć tylko w telewizji, tak? Przy czym dzieci, które były na piłce ręcznej, interesują się piłką ręczną, jakkolwiek wychodzą i mówią, że my mamy to szczęście, że naszych idoli mamy blisko siebie, tak?
Tak, że można ich spotkać na przykład czasem gdzieś na ulicy. No pięknie o tym opowiedziałeś, Paweł. Pięknie pokazałeś nam, jak można połączyć sport, biznes, ale przede wszystkim relacje. I ja wyjdę z tej rozmowy z dwoma takimi mocnymi, myślę, słowami: relacja i rodzina, że to od tej strony myślę, że przede wszystkim trzeba na was spojrzeć jako klub, jako organizację, jako właśnie to zrzeszenie, tak, i połączenie tego biznesu ze sportem. Bardzo dziękuję za przemiłą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I Państwa również zapraszamy oprócz meczu, oprócz Hali Legionów, zapraszamy Państwa na kolejne odcinki. Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękuję.